Od pokoleń wspieramy księgowych. Łączymy tradycję z nowoczesnością, tworząc miejsce, gdzie wiedza spotyka praktykę.
Szkolenia online, hybrydowe, stacjonarne. Wybierz, jakie chcesz, w zależności od tego, w którym momencie swojego życia jesteś. Masz małe dziecko, wybierasz online. Chcesz być tu i teraz z nami, dyskutować, wybierasz szkolenie stacjonarne albo hybrydowe. Wszystko zależy od Ciebie.
Wykładowcami są praktycy w zawodzie, główni księgowi, biegli rewidenci, doradcy podatkowi, radcowie prawni i adwokaci. Przekażą więc nie tylko suchą teorię, ale podzielą się doświadczeniem zawodowym i praktyką.
Czuwamy nad zmianami w przepisach podatkowych, czuwamy nad zmianami w technologii. Dzięki nam jesteś na bieżąco w tym, co się dzieje na świecie.
Jesteśmy autorem ścieżki certyfikacji zawodowej zawodów księgowych oraz kadrowo-płacowych.
W ramach ścieżki kadrowo-płacowej pokażemy cykl życia pracownika w organizacji, od momentu rekrutacji aż do dnia ustania stosunku pracy. Wspólnie będziemy tworzyć dokumenty kadrowo-płacowe, obliczać czas pracy, urlopy. Będziemy również ustalać wysokość należnych pracownikowi świadczeń pieniężnych. Z nami zawsze będziesz na bieżąco, a wszelkie Twoje wątpliwości wyjaśnimy.
Martwisz się, że nie masz doświadczenia w zawodzie księgowego, bo chcesz zdobyć nowy zawód. Mamy kursy dla początkujących. Masz takie doświadczenie, a chcesz podnieść swoje kompetencje. Mamy kursy, które pozwolą na podwyższenie swoich kompetencji i umiejętności, czyli kursy dla zaawansowanych. Mamy też specjalistyczne kursy tylko i wyłącznie z dziedziny prawa podatkowego.
Prowadzimy również działalność statutową. Wspieramy Was w codziennej Waszej pracy poprzez odczyty, kluby dyskusyjne, konsultacje. Możecie liczyć na nasze wsparcie. Integrujemy Was wszystkich księgowych jako środowisko księgowych, a w ten sposób również możemy wpływać na przykład na ustawy, rozporządzenia wydawane przez Ministerstwo Finansów.
Razem tworzymy społeczność otwartą na zmiany i gotową na wyzwania przyszłości, bo księgowość, kadry i płace to nie tylko liczby, to ludzie. Dołącz do nas i buduj przyszłość razem z nami.